A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Sieben Uhr.
Siódma rano.
Sieben Uhr dreißig. Essen.
Siódma trzydzieści. Jeść.
Eins, zwei.
Eins. Raz. Dwa.
Eins, zwei.
Raz. Dwa.
Sieben Uhr vierzig.
Siódma czterdzieści.
Kryzys pamiętam właśnie.
I co pan pamięta, co się w ogóle zmieniło po tym czasie, co się stało?
Co ja pamiętam z osiemdziesiątego dziewiątego, to pamiętam kolejki po cukier, straszne windowanie.
A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Mutti, was ist auf der anderen Seite der Mauer? Ich möchte es gerne wissen. Mamuś, co jest po drugiej stronie muru? Chciałabym to wiedzieć.
Kind, darüber dürfen wir nicht reden.
Dziecko, nie wolno nam o tym mówić.
Mutti, was ist auf der anderen Seite der Mauer? Ich möchte es gerne wissen. Mamo, co jest po drugiej stronie muru? Chciałabym to wiedzieć.
Ach, das sind die Ossis, die Spinni. Tylko muchy, oni są inni.
Gut. Ja. In Ordnung. Gut.
Genossin Kascha, Sie verstoßen gegen die Vorschriften.
Towarzyszko Katarzyno, naruszyliście przepisy.
Hallo Mutti, ich bin zu Hause. Cześć mamo, jestem w domu.
Hallo Schatzi, es gibt gleich Abendessen.
Mm, lecker.
Cześć skarbie, kolacja już prawie gotowa.
achtzehn Uhr siebenunddreißig. Mutter isst mit Tochter zu Abend.
osiemnasta trzydzieści siedem. Matka i córka jedzą kolację.
Oni tego nie mają, więc dalej czytaj.
Następnie władza rządząca wprowadziła stan wojenny.
Wtedy w tym czasie mieszkaliśmy w okolicy Dobrego Miasta i było coś, coś dla mnie jeszcze nie tyle, ale dla dzieci moich było coś takiego yy, niesamowitego, jak wchodzimy do miasta i stoją czołgi i wojsko.
Stan wojenny i zdelegalizowała Solidarność jako związek. Następnie pod wpływem fali strajków strona rządząca i opozycja zebrali się w taki jakby okrągły stół, który był symbolem jedności. Następ, dzięki niemu nastąpiła legalizacja Solidarności. Skutkiem tego były wolne wybory i na końcu
Niemcy przyjeżdżają do Polski.
Die Deutschen kommen zu uns.
Ale Niemcy to faszyści.
Die sind aber Nazis.
I Niemcy nie lubią Polaków.
Die Deutschen, die mögen Polen gar nicht.
Bardzo zadzierają nosa.
Die sind selbstverliebt, hochnäsig und Besserwisser.
Są sztywni.
Und so ernst.
I bardzo skąpi.
Total geizig.
Ale mają super auta i najlepsze autostrady.
Genau, die haben tolle Autos und super Autobahnen.
Wir fahren nach Polen.
Jedziemy do Polski.
Aber da klauen uns die Polen bestimmt alles.
Ale Polacy kradną.
Und außerdem, die sind ja total arm.
Oni są biedni.
Und Polen ist überhaupt nicht schön, die Landschaft kann man vergessen.
Polska nie jest ładna.
Aber es gibt schöne Frauen.
Ale Polacy mają ładne dziewczyny.
Und es gibt guten Alkohol, guten Wodka.
Polacy piją dużo al- alkoholu.
Aber wir sind ja sowieso besser als die Polen.
Polacy nie są tak fajni jak my. Poland?
Niemcy!
Hallo, ich bin Nadja aus Polen.
Hallo, ich bin Barbara aus Deutschland. Cześć.
Cześć, jestem Ania, jestem Niemką.
Cześć, jestem Kinga z Polski.
Wind Nordoststadtbahn null drei. Bis hier hör ich die Motoren, wie ein Pfeil zieht sie vorbei. Und es dröhnt in meinen Ohren, und der nasse Asphalt bebt, wie ein Schleier staubt der Regen, bis sie abhebt und sie schwebt der Sonne entgegen.
So, jetzt aber mal richtig.
Über den Wolken ei, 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 muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, blieben darunter verborgen und dann würde, was uns groß und wichtig erscheint.
Dankeschön.
Aha, i jeszcze mam takie pytanie, czy powinno się w szkole uczyć o właśnie o tym roku i o tym, co wtedy było i w jakim, w jakim, w jaki sposób możemy to zapamiętać, w jaki sposób powinno się tego uczyć?
Jak, w jaki sposób możemy to zapamiętać?
Ech, no na pewno powinno być w szkole to gdzieś tam omawiane, a w jaki sposób?
Mhm.
Hmm. Nie wiem, na przykład e, takim e, ciekawym sposobem, chociażby teraz powstało niedawno Muzeum Powstania Warszawskiego, to troszkę tam e, no, inny czas, ale, ale tak, w Warszawie.
W Warszawie? Tak, tak.
Ale myślę, że taka forma w ogóle zapoznawania młodzieży z, z wydarzeniami historycznymi jest ciekawa.
Mhm. Lepsza niż takie pisanie i nauczenie się.
Tak, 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 pisanie i taka forma wykładowa w szkole, to na pewno.
Tak, tak. Dziękujemy bardzo. Jeszcze ostatnie pytanie.
Do dołu.
Czy pan sądzi, że powinno się w szkole o tym wszystkim uczyć i w jaki sposób powinno się uczyć?
Ale oczywiście, że powinno. Poprzez zapraszanie na przykład ludzi jakichś, którzy, którzy mieli właśnie udział w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Mhm. Aha. I opowiadali.
Którzy doprowadzili właśnie do
Finden Sie, dass solche äh, Treffen wir mit Ihnen, mit anderen Zeitzeugen uns helfen können, diese Ereignisse besser zu verstehen?
Sądzę, że tak. Po prostu rozmowy na ten temat od rodziców bardzo dużo się dowiecie. I to takie w ogóle luźne rozmowy przybliżą wam to wszystko.
Ja, ich finde ja.
Ach, Barbara, ich komme dich unbedingt in Deutschland besuchen.
Und ich komme auch unbedingt wieder nach Polen, das war so toll.
Ach Mann, und ihr seid so nett. Und ich dachte erst, es wird überhaupt nicht cool.
Dachte ich auch, aber es war einfach super.
O, Kinga, jak szkoda się rozstawać.
Dziękuję Ci, Aniu, za ten spędzony czas. Zapraszam Cię jeszcze do Polski.
Może tym razem ty przyjedziesz do mnie do Niemiec?
Na pewno.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Brat! Góra! Polska! Deutschland! Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zajaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Piszesz mi liście, że kiedy pada, kiedy na stulcie na deszczu mokno. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Kwiaty i drzewa są takie szare, barwę popiołu przybrały nieba. Ciszy tak smutno szepce zegarek o czasie, co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat.